Blumie.
Mam takie zasadnicze pytanie.
O!
O, mam tego.
Teleport?
Tak.
Kto się chowa?
Aha.
Siema.
O, good, good.
Dobra, Blum.
Ja się chowam, ja się chowam.
My czy oni?
No nie!
Ej, powiedzcie, co widzowie mają napisać w komentarzu.
Ej.
Frajerskie chmury.
O której oglądacie? Napiszcie, o której oglądacie. Ej, dobry teleport,
Tak, tak.
Napisz tak, napisz jak to wygląda.
Blumi.
Dobra, Xboxon spadł.
Szanuję cię w sumie za to. Ale to jest beznadziejna w sumie taka
Albo dobro, my też.
No.
kryjóweczka. Ej, a to mapa jest duża.
Taka nudna.
To jest inny dom.
No, bardzo dużo.
Potężna.
Właśnie, ale wiecie, że my musimy wygrać z widzami.
Patrz, jakie arbuzy.
My nie możemy przegrać.
Cyk.
Poczekajcie, nie blokuj, nie blokuj, bo mam mało czasu. Oni chyba na minutę wychodzą, po minucie wychodzą.
Nie można ich rozwalać.
Ja nie wiem, jak tam twój Playson.
Ej, nie, no bo my czasu nie mamy. Halo, guys.
Playson, szukaj, Playson, szukaj, Boże.
Ty, no nie wiem. Co? Co?
Playson, nie, nie,
Nie stresuj
Nie no, chwila.
nie tu, nie tu.
mnie!
Może? No jaka beznadziejna kryjówka, no.
Co? Czego mam szukać?
Jezu Chryste, Blumi.
Uuu, hejka, hejka, że...
Nie, no idiotyczna kryjówka. Nie, nie blokuj, nie blokuj.
Pa, zblokowany, zblokowany.
Nie, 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 Playson, nie, bo nie mamy czasu, mamy 3 sekundy.
A!
O, tutaj ktoś jest, halo?
Gdzie ja mam iść, ty?
Halo, Blumi.
Ja idę tutaj.
<laughs> Siema.
Gdzie był ten teleport?
Siema.
I w łazience, ja już zostałem, właśnie do niego poszedłem.
Siema, a gdzie ty jesteś tak daleko? Ej, stary.
<clears throat> Dobra. Tak, słucham cię.
Uuu, jaki tu ten?
Co się dzieje, Przemek? Przemek, przyjacielu.
Tutaj, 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 tutaj!
Blumi, nie wolno tak krzyczeć na swojego kolegę.
LOL.
Cześć!
Co tu się dzieje?
Siemka.
Przemek, nie, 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 nie wolno tak krzyczeć, witając się.
Czemu?
Ja nie wiem. Jezu, nie, no ja przegrałem, stary. Zobacz, co ja robię, Playson. Nie mam tu jak wrócić teraz. A, ten też przegrał.
Znaczy, ej, bo tam terror masz.
Dobra, elo.
Widział cię. Nie zamykaj się tam, no.
Widział mnie?
To ja nie wiem, jak tam twój Blumi.
Wyjdź.
Poczekaj, no to ja tu potrzebuję czegoś. No to musi być jakaś ta kampa.
<laughs> Jacob.
Nie ma nic.
No nie może, to jest bez
Pomyśl, pomyśl,
A w
sensu.
pomyśl, Jacob, pomyśl, pomyśl.
ziemi zobacz, w ziemi zobacz.
No nie ma nic, nie
Pomyśl dokładnie. Nie ma
Zobacz pod tym.
ma nic w ziemi.
sytuacji bez wyjścia.
Patrz, zobacz, ej, zobacz, zobacz.
A pod tym, pod drzwiami, pod drzwiami.
Widzisz tę żarówkę?
No pod drzwiami nie ma na pewno.
Ej, weź do góry, weź do góry. Widzisz tę żarówkę?
Pójdź na
Patrz, no.
No tu nic nie ma, nie ma tu teleporta żadnego. Dobra, ja stąd spierdzielam.
Dobry
Widzieli cię.
plecy masz chyba, nie?
pomysł.
Wiem.
O.
Dobra, Jacob.
Dawaj do tego teleporta, może nie będą wiedzieć.
Wiem, no może nie ogarną właśnie, no.
Czy to już jakieś lagi są?
Ty masz lagi, mordeczko.
Dobra, i stój tu.
<laughs>
Ale nie, no oni ogarną. To chociaż tak zrobię.
Na płot spróbuj wskoczyć.
Na płot się właśnie nie da, to jest zrąbane.
Na płot nie można. Nie można na
O,
Ej, a
płot.
to lipa.
tamtędy może spróbuję.
Ty, ja nie wiem.
Tam da się przejść.
Gdzie? Tam?
Bo ja byłem tam, no tam da się.
Ale tędy da się przejść?
No nie wiem.
Tam, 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 tam.
To jest scam, to jest scam.
Dobra, ten gosteczek to nie wie, co się dzieje.
To jest Blumi, Blumi scam.
Dobra, Bożydar jest z nami, okej, witam cię, Bożydar.
Jest z nami Bożydar. Nie ma z nami Blumiego.
Ty! O, ja myślałem, że on tu skoczył.
Gdzie jest kurczę Blumi?
<laughs> Ja nie wiem, gdzie jest Blumi, ja nie ogarniam takich rzeczy.
<laughs> Nie, oni nie ogarną tego,
Nie wiem, nie wiem.
Nie, nie, nie.
spokojnie, wygrasz rundę.
Tak? Już tylko dwie...
Ale obmyśl sobie,
To jest takie easy.
Będzie Gdzie mam uciec?
gdzie, wiesz, gdzie możesz pójść.
Tę taczkę, taczka, pomarańczowa taczka po lewej.
Na tam nie doskocz. <laughs> Pijaną w tacce łazili.
No właśnie nie wiem gdzie, no bez kitu.
<laughs>
Uciekaj!
Ej, co? Oni się pusnęli, a to jest scam.
I jeszcze
Ale scam, nie, dobra.
Ale scam, nie.
IQ place.
Report, report.
Widzowie mnie oszukali.
Report, report, dobra.
200 IQ zagranie.
Report.
200 IQ, no ej, ale pomyśleli. Ej, dobra, bo my już powinniśmy chyba wychodzić, co nie?
No jakoś tak średnio, bo tu się nic nie otwiera.
No właśnie, ja tego nie rozumiem, ile tu... O, dobra, good, good.
Sezamie, otwórz się. O, dobrze, dobrze.
O!
Co z tego, że nie ma z nami Blumiego, bo go Playson zabił? Playson, pochwal się.
Gdzie jest kurczę Blumi?
O, o, no i patrzcie, nie? Idzie z Blue to teraz ma ten sens.
Teraz ma za swoje, nie? O, gdzie jest Blumi?
No dobrze, Blumi. Nareszcie szanse się wyrównały.
No, teraz jest po trzech.
O!
Rachunki, sorry, rachunki.
Ej, widziałeś go, Jacob, widziałeś go.
Tu był ziomek.
Ja? Na radarze?
Po lewo.
Ja nie wiem, jak tam twój radar.
Tutaj po lewo.
Gdzie po lewo? Tutaj?
Za tobą.
Ty, no ja nie wiem.
Pyr, pyr.
Ale ty mnie oszukujesz.
Otwórz.
Dobra, ja ci zaufałem.
Halo? Halo?
Ha, ha, ha. Nieśmieszne. Dobra.
Weź się tutaj, no.
Ha, ha, ha. Ha, ha.
Nie, nie, nie mów mi, co mam robić, Blumi. Ty w tym momencie nie żyjesz.
Nie mów mi, jak mam żyć.
Ale ja do tego Przemka mówię, no Przemek już tutaj.
Ej, gdzieś wszedłem.
No, on nie żyje.
Dobra.
No, tak, tak.
Ale skąd ty, Blumi, jak ty nie wiesz, gdzie tu są kurczę teleporty, to ty mi możesz tu info dawać jakieś fejkowe.
Ty halo.
<laughs>
No właśnie, co ty, Blumi? Za jakieś fake info.
Ej, Blumi.
Blumi zawsze daje fake info, no.
Ale mu info daje, o.
Ej, guys, poczekajcie, bo tutaj trzeba się skupić, nie? Mordeczki.
No, arbuzy, patrz.
Żeby tylko nie śmierdziało, jak się skupimy.
A, śmierdzi tutaj, o Jezu.
Nie, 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 Playson, nie, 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 nie.
Nie, Blumi umarł, Blumi umarł. Nie, spokojnie, nic nie
<laughs>
<laughs>
śmierdzi.
A, Blumi umarł, to luzik, nie, nie, nie. To tylko na respie tam pozostały jakieś, wiesz, niemiłe
O nie.
No, w tym fortepianie coś musi być.
zapaszki.
Ojej.
Ej, tu są takie podziemia rozbudowane, o.
No tutaj już był ten.
Byłem w tych podziemiach chwilę, no ale tak.
Po lewo idź, no. Prawo teraz.
Ej, ale my jesteśmy słabi.
Lewo. Góra.
Ej, jest, macie na radarze.
Masz go, masz go, masz go przy...
Pomarańczowy, pomarańczowy.
A, bo ty do mnie.
Zabij go.
Pomarańczowy.
Mówisz to do mnie?
Pomarańczowy. To jest, ty jesteś pod ziemią, nice, dobra.
Szybki lewy.
Good, good, to mi się podoba.
Ja nie wiem, jak tam twoje podoba się.
A może ktoś tam był, wszedł nam do szopy i zabił Blumiego, nie, dobra.
Ja w
Mnie zabił.
O
ogóle przebiegł tak mówi
Wskrzesił mnie.
kurczę, to coś musi być.
lewo, prawo i nie wiedziałem, że to do mnie.
Dobra, ja idę tam szopę sprawdzić jeszcze, obadam tutaj, co się dzieje.
O kurczę, tu coś musi być.
Pyk.
Ale wrony tu latają. Albo sroki.
Pyk. Ale tu nie ma jakoś dużo teleportów, nie?
Ja nie wiem, jak tam twoje. Ja nie wiem, jak tam twoja
No.
Polecam zapamiętać ten moment i oglądać filmik do samego końca. Taka jakaś hide and seekowo...
wrona.
Ej, wejdź tutaj tak do końca, Przemek. A, dobra. Znaczy Jacob.
Blumi, proszę tutaj się nie odzywać, ty nie żyjesz, tak?
A to i tak dało się wejść.
A kto umarł, ten nie żyje.
Nie no, lipa ty.
Da się wejść?
Ale jest
Ja nie wiem.
Nie da.
czysto. Ale Blumi, proszę mnie tu nie rozpraszać, ty nie żyjesz, tak?
Kurczę, to nie podoba się.
O, jest! Ty,
Nie, Blumi.
Aha.
Kostaczek był za tym, zaraz powiem.
Ej, w ogóle, Jacob, na tą szopę, nie?
No, słucham cię.
Można wskoczyć, jak wskoczyłeś na tą szafkę taką.
No ja wiem, ja wiem.
To z tej szafki można tam nawet skoczyć. <laughs> To jest lipna kryjówka.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Nie ma co się tam chować już.
Ej, te podziemia mi się coś mi się nie podobają.
Dobrze. Tutaj gdzieś coś było. Kurde, ja tu gdzieś wchodziłem, taki fajny teleport był, no. Ja
Teleport?
Zaportował tego.
zapomniałem. O, to.
Ale miałeś teleport?
O! Siema.
Gdzie masz teleport?
Cześć.
Ej, nie, powiedz mi, Przemek, my się dogadamy.
No to tam, no kurczę, obraz.
Obrazek, obrazek.
Ale gdzie? Na dole, na górze?
Na piętrze.
Pierwszym.
Tak.
Da się stąd wyjść? Aha.
Taki cię teleportuje tam.
Ej, ej, weź mnie tu. Co?
Czekaj, gdzie to było?
Ej, pomóżcie mi, bo oni już są za mną.
No ja nie wiem, stary, no.
Oni już wyszli? Ej,
Gdzie jest ten obrazek?
Już wyszli?
gdzie to było?
Ty chwila.
Przemek.
No wskakuję.
Przemek, gdzie ten obrazek był?
No ja nie wiem, ja to randomowo przeczytałem, no.
Ej, Playson, ja jestem za tobą. Playson, za tobą jestem.
No, ale to...
Gdzie to było?
Wiem, ale... Czekaj, czekaj, czekaj. O, tu są te szyby, daj.
Nie blokuj.
Pa.
Dobra, dawaj, szybko wchodź tu. O, dobra.
O. I
Uff!
O.
pa. I nie przechodź przez te drzwi. Znaczy przejdź.
Przez które? Tak, przez to mam nie przechodzić. Dobra, widzę exit.
A patrz, patrz, jest tutaj, patrz, patrz.
Przecież to stary... Kto tego nie widzi, jak tam jest exit napisane?
Ej, ale...
Rozumiem, że ty, Playson.
Ale nie, patrz, tu te drzwi, patrz.
No to spróbujmy!
Przejdź przez nie.
Ale ja już widziałem.
Playson,
No.
Ja cię rozumiem.
Playson, spróbuj, czy to działa, bo chyba wyłączyli.
Nie. Playson scam, Playson scam.
Nie, ja już raz spróbowałem.
Playson, spróbuj, mówię ci, zaufaj mi.
Jaki ja...
Dobra.
Ej, jak ktoś stroluje, to brak szacunku dla niego.
Na 3-4. Jak ktoś stroluje, to tak. Dokładnie, no. Dobra.
Ale to czekaj, niech tu podejdzie. Jak podejdzie, to 3, 4.
Ale ty też, Przemek. Ty też, Przemek.
Ja nie mogę.
Nie, tak.
<laughs> No,
Ja nie
Przemek też.
dobra.
Jak
mogę, bo mam chorą nogę, ja
3.
ktoś stroluje, to jest słaby.
nie mogę.
Oni nas widzą w ogóle.
Jak Przemek stroluje, to jest słaby. Dobra, to 3.
Ale ja nie mogę, bo mnie boli.
Ale serio, ja teraz przyznaję, ja to zrobię, dobra.
Oni widzą nas?
Boli mnie noga.
Dobra, 3, 4.
4. Się.
<laughs>
Brak szacunku.
Ale co ty, Playson, ja też to zrobiłem.
<laughs>
Ale ja wiesz, ja zawsze liczę do jednego, a my mieliśmy 3, 4, 1, 2.
Ja nie wiem, jak to... No, na start. Kurde, gościu, stanąłeś na klamce, musisz to
Ej, ale czekaj, nie, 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 widzu, nie, Kejor, poczekaj, bo...
Widzu. Widzu mój drogi.
Poczekaj, Kejor, my się dogadamy. Nie, no.
Blumi nie ma kryjówki i dłużej żyje
Ja nie mam kryjówki.
Strollował.
niż wy, no ale wy jesteście normalnie noob.
A gdzie jest Blumi? Co ty, Blumi, robisz?
Kick.
Ej, Blumi, bo ty masz ich po lewej swojej. <laughs>
Nie.
Nie, widział mnie.
O. To niezłe. Widział cię. Nie, Blumi, Richard i Przemek wygrał.
Pere, pere, pere.
Przemek wygrał oficjalnie. Nie, no
Piątą.
O nie!
teraz to...
On tu wszedł!
Wskoczył ci? Ej, 8 sekund, biegnij po prostu.
Wskoczył, wskoczył!
Jezu, twój movement. Lewo.
5, 4, 3, 2, 1.
Omiń to drzewo. Tak, wygrałeś. Jest, dobrze,
No i...
Dobrze.
Przemek. Jest, wygraliśmy 2-1 z widzami, jazda.
Pięknie.
MP Swap Teams.
Uratowałem was. Wywaliło mnie.
Aha.
Wyrzucony ze serwera z powodu zadania zbyt dużych
Wywaliło go.
<laughs>
członków swojej drużyny.
Ej, Pejsona też.
Ej, mnie też.
Dobra, bo potrzebujemy teraz... Po krótkim cięciu wracamy do was z nową dawką energii. Doszedł nam nowy widz i...
Hej!
A, hej, hej, przyjacielu. Ej, no tu nie ma kryjówki, no.
Ej, wcale nie nagrywamy tego na drugi dzień, nie? Więc łapa w górę.
Co? Ta, właśnie, łapka w górę, bo wcale nie nagrywałem tego do kolejnego dnia, nie? Wcale, nie, nie, nie.
Mhm. Nie, nie, nie.
To nie jest cięcie na drugi dzień.
<laughs> Ale troll.
Łapka w górę, sub z dzwoneczkiem.
Ej, nie, bo ja nie mam czasu.
No też nie wiem, kto to jest.
Kto tu jest?
Przemek.
Ej, gdzie wy jesteście?
To jest Blumi.
Na strychu.
Na strychu. Dobra, Blumi.
A kto jest w łazience był?
Blumi,
Ja.
Playson, co robimy z tym teleportem?
to jest nasz koniec.
Bo musimy skąd coś zrobić, bo teraz jest trochę słabo.
Blumi, Blumi, szybko! Blumi, jeju!
Ile czasu mamy?
Masz jakiś pomysł?
Blumi, fastem!
Dawaj skocz tam.
Ej, chodź tu! Zaufaj mi.
Blumi, gdzie ty? Ojeju, Blumi.
Ta, tobie zaufam. Mhm.
To wygląda jak kryjówka, no.
Jeju, Blumi, ale to słabe.
Patrz.
Tu się nie da wskoczyć.
Nie tutaj.
Gdzie ty? Gdzie ty, Blumi? Gdzie ty?
No nie, no weź, Playson, miałeś mi pomóc.
Gdzie ty jesteś, Blumi?
No jak?
No stary, weź zaskocz i go zabij, czy coś.
Ja chciałem na to ogrodzenie wejść.
Playson, zaskocz i go zabij.
Nie tutaj, Przemek.
Ja mam 100... Oni mają dużo HP przecież.
Przemek!
No serio, ja też. Znaczy ja nie. Ty, zamknąłem go. No czemu to są zamknięte?
Blumi, przestań krążyć, kurde.
Sorry, Playson.
Pa, nie umie tu wejść.
Ale ja cię sprzedałem.
Haha, a ja tu umiem.
A gdzie ty jesteś?
Patrz, na tych szpulach takich. On nie umie tu wejść, a tu można normalnie wskoczyć.
Dobra, Blumi, to jest nasz czas.
No nie, przechytrzył mnie, no. Ja nie gram w tą gierkę.
Ej, patrz, Jacob, tu można normalnie wskoczyć, patrz, czekaj.
No gdzie ty byłeś? Ale gdzie?
To patrz, tu.
Blumi, uciekaj szybko.
No ale... Skąd?
Chwila, chciałem tu skoczyć, no z
Blumi, przyszli.
Ale oni...
szopy.
Blumi, Blumi, szybko!
A tu można normalnie wskoczyć.
Uciekaj!
Ale... <laughs> Oni się już nie podsadzą, bo sali te teamsy są na zero.
A no. Patrz to.
Jacob, patrz, jaką krzywkę mam.
<laughs> Ale strollowany musi być go.
<laughs> Nie, nie jest trollowany.
Ja.
Dobra, Blumi, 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 cicho.
Ej, gdzie ty jesteś, Blumi?
Mogłem tego nie robić, to może by nie wskoczył.
Blumi, skupienie, Blumi, skupienie.
Jak ja nawet w tym pomieszczeniu nie byłem, co wy jesteście?
Blumi, to jest strych.
O kurde, są.
O kurczę, dobra.
Ej.
Blumi.
Aha, gdzie to jest? Trolle.
Aha, gdzie to jest w ogóle, no?
To jest strych.
Cheatery.
Ja też tego nie ogarniam.
To jest strych.
No wiem, że to jest strych, ty.
Straszny, przerażający strych. Patrz.
Ej, jak ja nawet na strychu na tej mapie nie byłem.
A widzisz.
No i dobra. I umieraj. Ale tak, co? No przecież to jest...
Jeju, co za Blumi!
Widzieliście to?
Jezu, znowu!
No przecież to jest...
Jezu, Blumi!
Nie, to jest oszukane.
Nie, kurde.
Jakim cudem oni cię dwa razy nie, to jest nie. Nie no, halo, no. Gdzie oni są?
Blumi, szukaj, Blumi, szukaj!
Szukam.
Ale nie, nie krzycz na naszego kolegę, tak? Bo mu bardzo smutno jest, nie wolno.
Blumi, szukaj.
<laughs> No patrz, tyle przyjaźni w twoim głosie. Myślę, że od razu po prostu się ciebie posłucha. Tutaj nic nie ma.
No oczywiście. Family friendly Blumi.
Nie, no poczekajcie, bo to jest coś nie tak, oni nas biją.
Ma.
Nie wiem, pomarańczowy.
Ej, ja mam. No ale czekajcie, gdzie? On tu był, cofnijcie się.
Pomarańczowy.
On był tu na dworze.
Na dworze.
Poczekaj. No.
Ja nie wiem, jak tam twój dwór.
Nie, no czekajcie, no nie wiem, gdzie on jest.
Popatrz na krzaki.
No właśnie coś mi nie pasuje.
Krzaku?
A może on ma jakiś ten...
Krzaku?
Teleporcik oryginalny.
Krzaku! Krzaku.
Nie, no nie ma. No ja tu byłem.
Nade mną.
O, ja, macie go, macie go!
Kto go ma?
No wy teraz macie na radarze, ten taki...
Ja nie widzę, bo mnie kraj
Maciek, o?
O,
On jest teraz,
zasłonięty.
o!
czekajcie, on jest pod nami. Albo nad.
O, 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 Gocha, o, o.
Zamknijcie te drzwi. Da się tu wejść?
Gocha, o, o.
Poczekajcie.
On jest tam.
<laughs> O, o.
Tam? To znaczy gdzie?
No tutaj patrz, nie widzisz?
A widzę, jak on tam wszedł.
A siema.
Zeskoczył z dachu?
Ja wiem.
Jak wejść na dach?
No ja idę.
Ale jak wejść na dach właśnie? Ja się ciebie pytam.
No nie wiem, ale mogę wejść.
Ty, ja nie wiem, jak tam twój dach.
Ty, no nie wiem.
Ale to mi pokaż, Blumi, przyjacielu.
<laughs>
Aha.
To ładnie.
Czekaj, bo ja nie wiem.
To niezły Blumi kolega. Aha, nie wiesz.
Nie wiem, nie wiem.
5 sekund?
Nie wiem, ja nikogo nie widzę.
Ja też ich nie widzę, a oni są pewnie wszyscy w jednej...
Może w jednym miejscu siedzą.
Tak mi się wydaje, no. Ty, skrzynkę rozwaliłem.
O, tu jest ty.
Nie wiem, czy mam się czym chwalić, że skrzynkę rozwaliłem, ale skrzynkę rozwaliłem.
Brawo!
Nie, no, ładnie, Jacob, nice.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Jestem z ciebie dumny.
Dzięki, dzięki.
To się nagrało.
Nie. Ta? Mówisz, że się nagrało.
<laughs>
Dobra, to tak, dobrze gada. To się nagrało. Może jest jakiś teleport z dworu, ty, no bez kitu, że oni tak wygrywają.
O no, Blumi.
Jeszcze nigdzie się nam na radarze nie pojawia. Ale strych! Sprawdźcie ten strych.
No ja jestem z tego nie.
Ja jestem z tym.
No nie, przegraliśmy.
No nie, Blumi.
Przegraliśmy z widzami. Official info.
Czemu ja?
Official, Blumi official.
Ej, wyszli, wyszli!
Ktoś jest na dworze chyba.
Są wszyscy, nie wiem skąd.
Co?
Wszyscy teraz do mnie przyszli, ty.
Oni byli na naszym respie.
Dobra, fajnie, widzowie z nami
Nie.
Jak to się wchodziło?
wygrali. Gdzie byli? No nie mogli być w tej szopie.
A no mówiłem, że to tutaj.
Ale gdzie? Teleport jest tu?
No patrz, jest!
LOL.
A ty tutaj nie wlazłeś wtedy.
Gdzie jest teleport?
Patrz, do tej szopki wejdź.
Posuń się, posuńcie się.
A ty tutaj wtedy mówiłem wejść do końca, a ty nie wlazłeś.
I jak tu można wejść?
LOL.
Co to jest za teleport? Aha! Ty!
Ty, Nether w CSGO.
Minecraft.
Minecraft!
Ale mamy już tytuł, co?
Ej, widzowie wygrali w Netherze.
<laughs>
Co to jest w ogóle?
Ej,
Aha!
No ładnie.
mówiłem dojść do końca?
Aha! Ale nas porobili w tym. Co to za kampa jest szalona? Ej, patrzcie! A tu jest druga, jeszcze jest tajemne przejście.
Co? Gdzie jest to tajemne przejście?
LOL. Win. GG. Gratulujemy widzom, którzy niestety dwóch nie miał TeamSpeaka, więc dlatego nie są z nami na TS-ie. I dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o 5000 łapeczkach w górę i trzymajcie się. Kto krzyczy yo?
Tago!
Kto krzyczy yo?
Hi, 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 hi.
Siema.
Yo!
Yo!